No to lecimy dalej. <clears throat> Kazdul. Kazdul, ziemia mrocznych krasnoludów, jest cały czas zasnuta oparami gryzącego dymu. W przemysłowych miastach Kazdulu skażenia są jeszcze większe. Rasa, mroczny krasnolud, stosunki dyplomatyczne, przyjaciel. No to ciekawe, że jesteśmy przyjaciółmi z mrocznymi krasnoludami. Mroczny bazar, tarcza gromu. Tarcza gromu jest kozakiem. Gdyby nie to, że gram magiem, to zawsze bym sobie ją nosił. Włócznia Ankh, mroczne miecze, sztylet uderzania plus 50% atak speedu, o kurczę. Jakieś tam hełmiki, morale. Coś tam jeszcze ciekawego jest na tym bazarku. Bardzo dobry hełm, ale buty elfów też bardzo dobre, ale je już mam. I nic ciekawego, co? Walka, szybkość ruchu, regeneracja życia. Jeden z najlepszych według mnie itemów dla wojowników. Róg Kawar, bo szybko chodzisz, jeszcze lepiej walczysz i masz HP regen. Znaczy są też dobre inne itemy, ale ten też jest bardzo dobry. Topór zabójcy węży, platynowe hełmiki, jakieś inne pierdaty. Kolejny młot gromu, więc kozak totalny. Pierścień mrozu, korona dowodzenia. Nekromancji księga. Sztylety i złodzieje życia. Młot króla Kurina. No parę ciekawych rzeczy mają. 25 obrażeń plus 80 do budynków, przeciwko budynkom. 25 szans na rzucenie czaru. O kurde. No tutaj takie krasnoludzkie itemy. Raczej te mroczne i nieprzyjemne, aniżeli dobre. Więc no. Plus 15 do walki w nocy. Walka, odporność na zimno. No. Dobra. Kopalnie w Kazdul. Orkowie pracujący jako górnicy zbuntowali się przeciw swym panom, mrocznym krasnoludom. Krasnoludy potrzebują twojej pomocy w zadławieniu tego powstania. Okej. A zagramy sobie jedną mapę leśną istotą. Zobaczymy, jak się różnią leśne istoty w porównaniu do dwójki, co? Na start mamy jednostki te same. Tutaj wszystko jest to samo, co było, więc no. Ale wezmę sobie smoczka, sprigana. Nie, weźmiemy sobie duszka smoka i trzy dębioki. O kurde, tu nie ma budynków. No to żem pograł tymi istotami lasu. Fiu, fiu. Ale tak. Golema mają po 0 expa, to na pewno was wszystkich na dzień dobry chcemy ulepszyć troszeczkę.
Dobra, do 20 was exp i teraz jesteście zdecydowanie silniejsi. Więc no co? Lecimy no. Zobaczymy, dokąd to dojdziemy.
Silnik pracuje. Poradzę sobie. Zajmę się tym.
Jaki fajny głos ma ten
Jazda!
żelazny golem. Ciekawy. Nie wiem, czy w lewo, czy w prawo? Tutaj nic więcej na nas nie czeka. Więc chodźmy sobie w takim razie w prawo.
Wszystkie systemy sprawne.
Wszystkie systemy sprawne. Chodźcie, chodźcie.
Silnik pracuje.
Orkowie. Właśnie, ciekawe ile teraz Armagedon kosztuje. 60 many, o 15 many mniej. Ja cię pierniczę. Ale item to jest OP dla magów. Jeszcze ma zasięg czaru plus 50%. Jeju. Pytanie, czy będę w ogóle w stanie używać zaklęć poza zasięg dowodzenia.
Jestem gotowy.
O, skrzyneczka. Troch!
Jestem waszym władcą. Poczuj ziemię.
Ale teksty dębiaczków są te same, więc elegancko. Poczuj ziemię.
Your troops are under attack.
Dusze dają mi siłę.
Coś mi umarło, bo nagle nie jest full tego, full paska.
Silnik pracuje.
Śmierć mnie zachwyca. Krew mnie uzdrawia.
BUM! Pół HP wziął tylko temu olbrzymowi.
An enemy hero has been destroyed.
Drzewo! Różdżka słońca. Bardzo dużo jednostek mi umarło teraz. Ale żyjemy. Więc jest okej. To tyle? No przeszliśmy przez tunele. Teraz patrzcie, jakiego mam fajnego strzelca golemika. Kurde, nie mogę mu atak dać teraz. Fuck. Ale ma ile? 15 obrażeń. I zasięg strzału chyba tam z 6. No lipka. 14 expa.
No przykro mi, nie mam miejsca na ciebie na razie. I nic więcej. To jest wszystko, co tutaj na nas czekało, tak? No to nic, sprzedajmy sobie to, sprzedajmy sobie to. No bo tutaj na tym mrocznym bazarku to już chyba nic ciekawego na razie nie trafimy. Co miałoby być, to by było. Więc ja sobie pozwolę w takim razie przejść dalej do przełęczy Ragnara. Dobra, to lecimy do przełęczy Ragnara.